Hiszpańska telenowela Akacjowa 38, emitowana na TVP1, cieszy się dużą popularnością. Serial opowiada o codziennych perypetiach mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, gdzie emocje, tajemnice i niespodziewane zwroty akcji są na porządku dziennym. Jakie wydarzenia przyniesie 735 odcinek, zaplanowany na środę, 29 października 2025 roku, Akacjowa 38, odcinek 735 streszczenie szczegółowe. Zaniepokojony Martin wyznaje Fabianie, że widział Simona z Elwirą. Tymczasem Adela pracuje ponad siły nad płaszczem dla Madonny i pości w intencji Simona. Ich małżeństwo nadal nie zostało skonsumowane. Pułkownik zatrudnia ochroniarza, którego Elwira usiłuje przekupić. Ursula szczerze się spowiada, ale okazuje się, że w konfesjonale siedzi Olga, jej córka. Samuel wraca po udanej operacji do domu. Lekcję ogłady dla Jacinta prowadzi dalej Fabiana, nieobrażony za to Servando. Akacjowa 38 o czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia, by chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość, od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej 38. Akacjowa 38 obsada. W serialu Akacjowa 38 występują m.in.